Obozach koncentracyjnych, w więzieniach rozstrzeliwali najlepszych synów naszego narodu, a z drugiej strony NKWD, trudno powiedzieć, że w imieniu narodu rosyjskiego, bo ten naród tak samo był nieszczęśliwy, mordowało Polaków. To chyba pierwszy raz w historii świata, żeby wyrok na taką dużą liczbę jeńców wojennych wydały władze państwowe. To była rzecz straszna. I dlatego my na migracji, poza głównym celem naszych starań, walki o wolność, niepodległość Polski, postawiliśmy sprawę Katynia i pamięci o nim. Wielkimi trudami, wielkim trudem i wielkimi staraniami powstawały pomniki w całym świecie. Tak jak powiedział kiedyś świętej pamięci kardynał Rubin, opasaliśmy pomnikami katyńskimi całą ziemię. Nie było kraju na świecie, gdzie by nie było pomnika katyńskiego. Nie wszystkie mogły stać w miejscach otwartych oficjalnie. Walka o pomnik katyński w Londynie to była walka i z ambasadą sowiecką, i z rządem brytyjskim, i z kościołem anglikańskim, ze wszystkimi takimi czynnikami wpływowymi, które nie chciały do tego dopuścić, żeby pomnik katyński prawdą, ta prawda to był ten rok 1940. Godzili się już na pomnik, ale żeby roku nie było, albo żeby w jakiś sposób, prawda, to było tak jakoś niejasno powiedziane.